Kto z Państwa jechał w tym miesiącu już kiedyś swoim prywatnym rowerem z domu do pracy? A, to jest połowa, to pasuje. Wy jesteście rowerzyści. To dalsza część tej badania. Kto jechał nie z tych rowerzystów, jechał samochodem w ubiegłym miesiącu rowerem do pracy? Nie chcecie się przyznać, tak? <laughs> Dobrze, wy jesteście samochodziarze. Mamy dwie grupy. Mam pytanie do rowerzyści. Kto z was musiał pokonać w drodze z ulicy, nie, z miejsc, gdzie stoją wasze rowery, do ulicy, pokonać trzy lub więcej bram lub drzwi? Kto musiał pokonać schody, windy, wąski korytarz, przedpokój, meble w drodze do ulicy? Może tylko jeden z nich, tylko jeden z nich. No prawie wszyscy rowerzyści musieli to pokonać. Kolejne pytanie do rowerzystów. Kto z was boi się zostawić swój rower na 3 dni na parking publiczny, nieochroniony? Ja też, tak. A kto z was może zostawić bezpiecznie na ulicy swój rower z narzędziem ważącym mniej niż 100 gram, z elektrozamkiem, który zamyka rower w mniej niż 10 sekund i bez ryzyka brudnych ubrań? Zero? Ho. Pytanie dla samochodziarzy. Kto z was musiał pokonać w drodze z ulicy, z właśnie parking rowerowy do ulicy trzy lub więcej bram, lub schody, lub winda, lub wąski korytarz, przedpokój, lub może meble? Ani jednego, a jeden, jeden, nie, no ktoś tutaj, tak? Będę pytał o wyjaśnienie potem. Kto z was się boi zostawić swój pojazd na 3 noce na parking publiczny bez ochrony? No kilka, kilka na tym, tak? Ale bardzo mało. A kto z was może zostawić swój pojazd bezpiecznie na ulicy z narzędziem ważącym mniej niż 100 gram, elektrozamkiem, zamykając ten pojazd mniej niż 10 sekund, bez ryzyka brudnych ubrań? Pik, pik. No wszystkie samochodziarze mają tam elektrozamkiem, tak? No bądź tu uczciwy.
Z niezależnych i obiektywnych badań wśród polskich użytkowników pojazdów drogowych wynika, że rowerzyści wybierają niewygodne miejsce do parkowania rowerów, ponieważ nie mają dostępu do bezpiecznych parkingów. Oraz rezygnują z tego powodu z jazdy rowerem. Parkowanie rowerów jest niewygodne, wymaga ciężkich zapięć, które są niewystarczające do zabezpieczenia tych rowerów. I brak bezpiecznych i wygodnych parkingów zniechęca do użycia tego roweru na co dzień. Miesiąc temu zostało opublikowane European Declaration on Cycling, który między innymi o tego problemu też mówi i o problemie z parkowaniem rowerów, które mamy w całej Europie. Więc mamy ten rozwój rowery, hulajnogi. My wszyscy na tym pracujemy i to jest, widzimy ten przyszłość w transporcie miejskim w tych pojazdów. Ale jesteśmy w tej chwili, jeżeli chodzi o poziom użytkowania prywatnych, nawet w ogóle hulajnóg i rowerów, dopiero na początku. A brak możliwości parkowania jest dużą barierę do dalszego rozwoju. I szkoda, to jest, nie będę wyjaśnić te argumenty, argumenty już było w wiele prezentacji, dlaczego ma sens inwestować w infrastrukturę rowerową. Ale dlaczego chcemy jechać swoimi prywatnymi rowerami, a nie rowerami miejskimi lub wynajętymi? I tak samo przy hulajnogi widać, że na początku były tylko hulajnogi na wynajem i w tej chwili widać coraz więcej prywatnych hulajnóg. Dlaczego tak jest? Ponieważ najważniejszy argument, ten rower prywatny jest dla nas dostępny. On stoi tam, gdzie my go zostawiliśmy ostatni raz. I dlatego nie musimy szukać w aplikacji, nie musimy iść 500 metrów, aby znaleźć ten rower na ulicy gdzieś. Ten rower prywatny jest dopasowany do naszych potrzeb. I to jest akurat przy rowerze, bardziej niż przy hulajnogach i przy innych, jest to bardzo ważny argument. Ponieważ mamy różne długości nogi, mamy różne długości ciała, potrzebujemy, że te rowery są dopasowane do nas, bo w efekcie będziemy szybciej.
Te dwa górne argumenty spowodują, że rower prywatny jest znacznie szybszym sposobem transportu od rower miejski i od wszystkich innych możliwych środków transportu na mieście. I to jest szczególnie ważne na tych odległości, które najczęściej jeździmy. To jest tam od kilometr do 5 kilometrów. Wtedy te 5 minut, które mamy szukać rower miejski, liczy się. To nie w tym kierunku. To jest akurat kobiety, które dobrze znam, ma stare rowery, a po co, jak może wynająć rower miejski na ulicy? Bo ma różne potrzeby. Nawet z jednej osoby może mieć różne potrzeby. I to albo jazda codziennie, do wycieczki, do wyjazdu wakacyjny i do sport. Można mieć różne rowery, co pokazuje, jakie mamy potrzeby pod tym względem. A w Polsce nie ma praktyczne miejsce, bezpieczne miejsce, gdzie możemy zaparkować swoje własne rowery. I to jest zarówno w miejscu, gdzie mamy w mieszkaniach, gdzie stoją na balkonach, stoją na korytarzach, stoją w mieszkaniach, w firmach nie jest lepiej, tam stoją w biurach, stoją też w korytarzach. Wiele firm mają bardzo słabe parkingi dla rowerów. Przy sklepach bardzo często, jak tam parkujemy, to parkujemy, a i ktoś, szczególnie jak mamy rower elektryczny, ktoś musi pilnować ten nasz rower, bo się boimy, że ktoś go okradnie. Może u was tak nie jest, bo tutaj wiele takich rowerzystów, który długo jeździ, ale tych, który dopiero przysiada z samochodu na rower, się boi. I dlatego takie stojaki, typowe rowerowe U, przywrócone U, nie są bezpieczne. 45% użytkowników, rowerzystów twierdzi, że przy takich nie parkuje. Przy pytaniu tutaj w Gdyni to było akurat, 81% studentów na uczelni mówi, że nie ma gdzie zostawić swój rower, gdzie 40% z nich mówi, że infrastruktura drogowa jest dla nich przeszkodą, aby jechać rowerem. Brak miejsc parkowania jest dla nich największą przeszkodą. I oczywiście przy tym gra rolę, że większość zapięć, które faktycznie używamy, można otwierać w ciągu 3 sekund. Ja szacuję, że 60% mieszkańców miasta nie ma dostępu do wygodnego parkingu dla swoich rowerów blisko ulicy. Że nie może wziąć ten rower i z nim wyjechać.
Ale mówicie może, no ale w Holandii to funkcjonuje. Ja jestem Holendrem. Ja jechałem 30 lat rowerem w Holandii. W Holandii jest ogromny problem z kradzieżą rowerów. Tam kradną 750 tysięcy rowerów rocznie, co daje im stratę 2,5 miliardy złotych rocznie. Ale infrastruktura do parkowania rowerów jest dużo, dużo lepsza niż w Polsce. Na tyle tak, że analizowałem tego na swoje własne wiedzę, po prostu co tam widziałem, że infrastruktura w Holandii jest lepiej, był 50 lat temu był lepiej niż w tej chwili w Polsce. Nie uzyskajcie według mnie znaczny rozwój mikromobilności dzięki rowerom miejskim, ponieważ ludzie mają za daleko do tych rowerów. Jak się buduje tylko infrastrukturę drogową, ponieważ ludzie chcą miejsce do parkowania. Też rozdając rowery elektryczne też nie, ponieważ ludzie będą, jak ludzie nie mają gdzie ich parkować, to po co, to będą stać na balkonie. Potrzebujemy więc inteligentnych rozwiązań na parkowanie naszych pojazdów w przyszłości i ja takich rozwiązań mam w różne sposoby. Mam tutaj na zewnątrz stojaki, bezpieczne stojaki dla rowerów, mam też stojaki dla hulajnóg i miejsce do parkowania i chętnie zapraszam tam na pokaz, demonstracja i również chętnie zapraszam na współpracę przy rozwiązaniu tego problemu, który jest dla wielu mieszkańców ogromną barierą do rozpoczęcia jazdy rowerem.
Dziękujemy serdecznie. Bardzo ciekawa i energetyzująca, pobudzająca nas wszystkich prezentacja.